Jak wiecie, u mnie na kołowrotkach przeważa plecionka. Plecionki używam w większości wypadków, nawet gdy temperatura jest w okolicach zera, to w niczym to nie przeszkadza. Natomiast zawsze używam też przyponu strzałowego. Ostatnio na wszystkich wędkach mam Horizona, który się wygrubia, tak zwany przypon koniczny, czyli tam, gdzie wiążemy, jest cieńszy, a końcówka jest dużo grubsza. Świetnie mi się to sprawdzało na rzekach z zawadami. Super mi się sprawdzało przy dalekim łowieniu, gdzieś około, nie wiem, 60, 70 do 80 metrów jak łowiłem. Także używałem tych strzałówek z prostego powodu. Po prostu z zestawów nie zrywałem, a przeciążenia są naprawdę duże. Jeżeli zakładamy większe koszyki, to tarcie też zawsze jest. Więc łowiąc całą plecionką na pewno byśmy ją przetarli, dlatego zawsze używam przyponu strzałowego. Mówię, co do długości, jaką stosuję, to też zależy od odległości. Ogólnie im dalej łowię, tym zakładam więcej strzałówki. Jeżeli gdzieś łowię czasem pod nogami, zdarza mi się, to bywa, że ta strzałówka ma raptem metr długości. Natomiast przy średnich, przy większych odległościach to jest dwie długości wędki, nawet do trzech. Bez problemów można stosować.